Cześć, mam na imię Michał i witam Was w trzecim odcinku recenzji smartfonu Nokia Lumia osiemset dwadzieścia. Odcinek ten będzie uzupełnieniem do poprzedniego, w którym omówiłem system Windows Phone osiem. Powiem w nim o aplikacjach, jakie można pobrać na nasz telefon, zarówno za darmo, jak i kupując je, a także o aplikacjach, które standardowo zainstalowane są w naszym smartfonie przez Nokię. Oczywiście mówiąc aplikacje, mam na myśli również gry, ale do tego dojdziemy. Na początku chciałem pokazać Wam, gdzie możemy pobierać lub kupować aplikacje. Jest to sklep. Sklep stworzony przez Microsoft podzielony został na dwie kategorie. Są to aplikacje i gry. Wejdźmy na przykład do aplikacji i zobaczmy, co się tam znajduje. W aplikacjach mamy kolejne podkategorie. Są to najlepsze bezpłatne, najlepsze płatne, najlepiej ocenione i tak dalej. Wejdźmy sobie na przykład do najlepszych bezpłatnych, zobaczmy, co tu zostanie wyświetlone. Niech to będzie na przykład Facebook. Jak widzicie, w lewym górnym rogu widoczna jest ikona aplikacji, pod spodem widoczna jest ocena, a także liczba ocen użytkowników. Pod spodem znajduje się opis. Opis możemy rozwinąć, klikając w odpowiednim miejscu. I tak, to co teraz pokażę, jest bardzo ważne, gdyż każda aplikacja w systemie Windows Phone osiem wygląda podobnie. Mianowicie, jeśli przesuniemy palcem w lewo, zostaniemy przełączeni do kolejnego okna. W kolejnym oknie jest kolejna funkcjonalność. Na przykład, gdy przesunąłem teraz w prawo, w sklepie mamy dostęp do recenzji. No, jak widać, aplikacja Facebooka nie zbiera dość pochlebnych recenzji wśród polskich użytkowników. Gdy przesuniemy palcem jeszcze raz, zostaniemy przeniesieni do zrzutów ekranu. Mamy tutaj screeny, w których przedstawiona jest dana aplikacja. Gdy wyświetlimy na przykład jedno z tych zdjęć, zostanie ono wyświetlone na całym ekranie, przez co będziemy mieli wrażenie, iż aplikacja ta znajduje się już na naszym telefonie. Jak wygląda instalowanie aplikacji? Klikamy zainstaluj i nie musimy nic więcej robić. Aplikacja po prostu pojawi się na naszym telefonie. Sporo aplikacji w sklepie Microsoftu jest bezpłatne. Liczba ta stale rośnie i aplikacji z każdym dniem przybywa. Jeśli chodzi o gry, wygląda to podobnie, dlatego nie chciałbym się powtarzać. Dlatego może przejdźmy do menu i znajdźmy aplikację od Nokii. Jest, są to top aplikacje, może powiększę ten kafelek, aby był lepiej widoczny. Top aplikacje. Jest to podobna aplikacja, tym razem od Nokii, gdzie możemy wyszukiwać i pobierać aplikacje. Również, tak jak w sklepie Microsoftu, została podzielona na różne kategorie. Są to między innymi unikaty Nokia, polskie aplikacje. W polskich aplikacjach znajdziemy wszystkie Programy, które zostały stworzone przez polskich producentów, na przykład Dziennik Gazeta Prawna, w którym prawdopodobnie mamy dostęp do newsów z tego serwisu. Podobnie jak wcześniej i to, co chciałem zauważyć, każda aplikacja wygląda podobnie, to znaczy, gdy przesuniemy palcem w lewo, zostaniemy przeniesieni do kolejnej funkcjonalności. Tutaj są akurat wiadomości, czyli aplikacje do czytania wiadomości i tak dalej. Myślę, że nie ma sensu pokazywać Wam wszystkich funkcji. Chciałbym wrócić teraz do menu i pokazać Wam aplikacje, które już standardowo, zaraz po włączeniu telefonu po raz pierwszy, znajdują się w Lumii osiemset dwadzieścia. Jest to Internet Explorer, którego nie będę teraz omawiał, gdyż poświęciłem mu następny filmik. Zapraszam serdecznie. Oprócz tego mamy aplikację do przeglądania muzyki i wideo. Nokia zainstalowała również swoją aplikację do muzyki. Aplikację Nokia Muzyka omawiam w jednym z następnych filmów, także również zapraszam. W telefonie w Nokia Lumia osiemset dwadzieścia znajduje się aparat osiem megapikseli z obiektywem renomowanej firmy Carl Zeiss, dodatkowo z lampą, podwójną lampą błyskową, przez co zdjęcia są naprawdę dobrej jakości. Nokia ma tego świadomość i zadbała o szereg narzędzi, dzięki którym zdjęcia mogą stać się jeszcze lepsze. I tak na przykład mamy dostęp do Kreatywnego Studia, do aplikacji Sprytne Zdjęcie oraz aplikacji Kinograf, które, które ułatwiają nam tworzenie zdjęć. Oprócz tego w smartfonie, i to jest moim zdaniem największa zaleta Nokia Lumia osiemset dwadzieścia, zainstalowano aplikację Nokia Drive oraz Nokia Mapy, czyli całkowicie darmową, wliczoną w cenę nawigację oraz mapy. O Nokia Drive i Nokia Mapy mówię w kolejnych filmach. Linki znajdą się prawdopodobnie w opisie do tego filmu, także zainteresowanych zapraszam do śledzenia mojego kanału i wyświetlenia pozostałych pozycji znajdujących się w tej playliście. Chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną aplikację, bardzo ciekawą aplikację, którą również stworzyła Nokia. Jest to Nokia Miasto w obiektywie. Niestety nie mam jak pokazać Wam pełnej funkcjonalności tej aplikacji, ale być może uda mi się opowiedzieć Wam o idei, jak to działa. Otóż kliknijmy sobie w pobliżu. Jak widzimy, jesteśmy przełączeni do trybu kamery i na ekranie pojawiły się różne wskazówki. Mamy tu na przykład jak dojść do restauracji oraz do różnych innych obiektów. Gdy będziemy trzymali kamerę przed sobą, aplikacja będzie pokazywała nam, w którym mamy iść kierunku. Świetna funkcja, naprawdę warta przetestowania. W galeriach handlowych działa to rewelacyjnie. To już wszystko, co chciałem pokazać Wam w tym filmiku. Zapraszam do obejrzenia kolejnych materiałów. Dziękuję za uwagę.